Muszę trochę loty obniżyć. Szanowna Pani Dyrektor, szanowni wszyscy Państwo powitani przez Panią Dyrektor, kochani uczniowie. Pierwsze, co chciałam Państwu powiedzieć, to to, że tak naprawdę miał być tu z Państwem i bardzo chciał Pan wicestarosta Marek Kulpis, w imieniu którego jestem tutaj z Państwem, ale z tego powodu się bardzo cieszę. Prosił, żeby przekazać Państwu gratulacje i pozdrowienia. Niestety pokonała go choroba. Prosił o przekazanie tego, <clears throat> więc mówię o tych szczegółach. Natomiast jestem z Państwem tutaj jakby w dwóch rolach, czyli ta, która z tą szkołą bardzo mocno przez wiele lat była związana, o czym za chwileczkę krótko powiem, ale też jako przedstawicielka zarządu Powiatu Raciborskiego, w związku z czym te życzenia, które będę składać, to również w imieniu pana starosty Grzegorza Swobody. Szanowni Państwo, żeby było krótko, ale też trochę emocjonalnie. Wchodziłam tutaj dzisiaj trochę jak do siebie. Znam Państwa niektórych bardzo dobrze. Z wieloma jesteśmy po imieniu, jesteśmy koleżankami i kolegami. To tutaj uczył mój mąż, ale to do tej szkoły z wyboru wysłaliśmy naszych synów, dwóch. I córki mojej siostry, która też z Państwem przez wiele lat <clears throat> wykonywała ten zawód właśnie w tym gronie. Myślę, że też byłaby szczęśliwa, gdyby mogła tutaj dzisiaj być. Znam bardzo dobrze prawie wszystkich dyrektorów, wicedyrektorów oraz działalność, którą się Państwo zajmowaliście, bo to przecież szkoła sportowa, a później z oddziałami sportowymi, która współpracowała z wieloma szkołami. Tutaj oprócz tej podstawowej, najważniejszej edukacji przecież działo się wiele wspaniałych rzeczy dotyczących właśnie sportu, pływania i lekkiej atletyki. Tutaj wiele osób zostawiło nie tylko pot i łzy, ale wiele serca właśnie, uprawiając te dyscypliny sportu. Ja miałam przyjemność jeszcze współpracować jako wiceprzewodnicząca Rady Rodziców i wspomnę to z panią dyrektor Dorotą Kominek-Lachowicz oraz jej zastępcą panem Andrzejem Ciesielskim. Pani dyrektor, to były piękne czasy, bardzo dziękuję. I wicedyrektor panią Joasią Paszkowską. Bardzo przepraszam, nie wiem, czy to trema, czy emocje po prostu. I wspomnę jeden fakt jeszcze, bo tutaj wiele było i powodziowych, związane z panem Mirosławem Lenkiem i wiele innych, ale proszę Państwa, to właśnie tutaj, kiedy byłam tą członkinią Rady Rodziców oraz kierownikiem ośrodka dla dzieci niepełnosprawnych, pamiętacie Państwo, zrobiliśmy pierwszy integracyjny Dzień Dziecka.
Który szacowało się, że było kilkaset, a może w którym uczestniczyło tyleż osób, ale to wszystko działo się wysiłkiem przede wszystkim Państwa, nauczycieli grona pedagogicznego wspierających uczniów. Cudowna impreza, która odbyła się później jeszcze kilka razy. Ale czas kończyć, bo chcecie Państwo świętować swój jubileusz, dlatego życzę dzisiaj całego gronu pedagogicznemu. Też widziałam Panią Marię Krajewską, tutaj Panią wicedyrektor, którą serdecznie pozdrawiam, bo tak to widzimy się tylko na Facebooku. Składając życzenia dla całego grona pedagogicznego, dla wszystkich pracowników administracji i obsługi, dla wszystkich dyrektorów, byłych i obecnych wicedyrektorów oraz dla uczniów. Życzymy Wam już teraz w imieniu Zarządu Powiatu dużo zdrowia, dużo serdeczności i dużo wspaniałych wspomnień związanych ze szkołą edukacyjnych, ale również tych osobistych. Wszystkiego dobrego dla Pani dyrektor ręce składam wraz z listem gratulacyjnym, ale nie mam pomocnika, więc jeszcze lokalny słodki produkt od nas za chwileczkę owad. Mam pomocnika, bardzo dziękuję. Teraz to.
Dziękujemy bardzo.